Cześć. Problemy z nadmuchem nie zawsze spowodowane są złymi ustawieniami na piecu. Czasem powodem jest niedrożność właśnie kanału nadmuchowego. Ja już tutaj mam to wszystko rozkręcone, żeby nie zabierać Ci czasu, ale zanim przystąpisz do rozkręcania, musisz albo wyłączyć piec, albo przejść w tryb pracy ręcznej i tutaj wyłączyć nadmuch, żeby turbina nadmuchu wentylatora po prostu się nie kręciła. Tak? Ja jej nawet nie odpinałem. Tutaj w środku widzimy, że nie jest brudna. Z tego kanału już tutaj trochę wyleciało. On też jakiś tam bardzo brudny nie jest. Tu mam wkręconą śrubę, bo nie mam funkcji strażak podpiętej i dlatego ta śruba jest wkręcona. I to jest właśnie nasz kanał, który jest już brudny. Ja tutaj spróbuję wygarnąć. O, widzimy, że powietrze, które powinno nam wchodzić do retorty, miało tutaj bardzo utrudniony dostęp i dlatego też wentylator nie działał tak, jak powinien działać. Trzeba to robić zazwyczaj raz do roku po zakończonym sezonie użytkowania tego pieca. Ja tego nie zrobiłem i tak dlatego teraz musiałem to zrobić, tym bardziej, że na sterownikach K1 PV4 wyskakuje nam komunikat niedrożność kanału wentylacyjnego. Mi ten komunikat nie wyskoczył, ja wiedziałem, że to muszę zrobić, ale jeśli nawet nam ten komunikat nie wyskoczy, a zrobimy sobie test i na teście wyjdzie, że jest ok, a kanał nie był czyszczony, to uwierzcie mi, że warto go wyczyścić, bo to też daje nam oszczędności w opale.